Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Dynamite Jack. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ojej, oj, oj. Jak oni łażą, tak. Tak, tak. Wow, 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 wow. A, tam poszedł, dobra. Dobra. Ha, ha, ha. Teraz trzeba ich tu załatwić jakoś. Wybuchowy Jack, to jest to. Tu damy. Ajajajaj, ajajajaj. Ach, udało mi się tym razem. No, już mi się ta mapa podoba. Przejdziemy ją sobie. Oczywiście to nie jest mapa, powiedzmy, z kampanii, jakby to tak nazwać, kampanią czy coś. To jest mapa stworzona przez ludzi. Nie pamiętam, jak się nazywała. Niestety, nie spojrzałem na nazwę. Dobra. Teraz pójdzie jak po maśle. Otworzono. Bierzemy kartę. Idziemy dalej. Ciach, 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 ciach. Tu przechodzimy. Pasowałoby teraz tak. Trzeba teraz ich jakoś tu zwabić. Dobra. O, jeszcze jeden. Poszli. Zapiszemy. Tu gdzieś te stworki siedzą. Mapa. Tam trzeba byłoby iść i tam. Pójdziemy tam na razie. Oho, oho. A tu co to jest? Aha, to jest ten piernik cały. Trzeba będzie jakoś to załatwić. Dobra. Nie będę się na razie tym zajmował. Jeszcze tam będzie. Idziemy dalej. Jak ten chodzi teraz, ten piernik? Tu będzie łaził. No tak. Tu go załatwimy. Ale niech przybiegnie szybciej. Dobra. Idziemy tam w górę.
<laughs> Ciekawe, co to będzie dalej, dalej. <clears throat> O, nie, jednak pójdziemy tam to rozwalić, bo tam trzeba gdzieś iść. No, oj, oj, oj. Jeden mniej. Dobra. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, nie, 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 nie podaruję sobie tego, dobra. Sorka, sorka, ale to kurde. Przesyłka dla sąsiadów była. O, myszka tutaj, spadaj stąd, myszka. I trochę mnie zdezorientował gościu. Ale dobra, wracamy. Mam nadzieję, że to jakoś większego fajla nie było. Idziemy, tym razem sobie zapiszę. Bo fajna mapa i chciałbym ją przejść. Mimo wszystko jest dobra. Gdzie my go tutaj załatwili? Tu ostatnio, tu my go załatwili. Pewnie już będzie tu wracał. Mam nadzieję. No. Gitara. Idziemy tutaj. Tym razem nie zlamię. Mam nadzieję. Chodź tu. Dobra. Dobra. Zginęli wszyscy? Zginęli. Dobra. 100% tam się gdzieś otworzyło. Dobra, idziemy dalej, idziemy tam. Weźmiemy sobie tego piernika. A, warto zbierać się jak znajdzie. Ciekawa mapa. Tam nic nie było, dobra. Dobra, dobra. <clears throat> Idziemy, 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 idziemy. Kurczę, gierka jest zarąbista. Bardzo polecam, polecam normalnie. Pewnie teraz nie jest droga. A warto się pobawić, no, jeżeli ktoś lubi takie gry. Ja lubię. I polecam. Muszę coś znaleźć. Oho, ho. Ciekawe.
Dobra. Po problemie. Zapiszemy sobie na szybko, bo tam widziałem. <clears throat> Przepraszam. Idziemy. Easy, easy było. No ale zobaczymy, co tam dalej. Lasery. Otwarte. Ale zobaczymy, co jest tam, bo tam chyba trzeba... A nie, to tylko naokoło się szło, dobra. Dobra, dobra. Lecimy dalej. Tu się otworzyło się. Dobra, ale tu zapiszemy sobie. W razie czego, żeby później od nowa nie przechodzić tego samego. Oho, ho, tu jakiś labirynt. Tam jest wyjście, to tam pójdziemy. <clears throat> No i pięknie, zebraliśmy wszystko, co się dało. Tak jak miało być. Plansza nie była aż bardzo trudna, wręcz powiedzmy banalnie prosta. I hura! Jednego achievementa nie zdobyłem, ale to chyba jest za niezabijanie przeciwników. Dwa razy zginąłem, ale... Okej, raid. Powiedzmy za prostotę 3, ale za wykonanie 4, więc tak, szkoda, że nie można połówki, więc tak 4 dam. No i to by było na tyle. Dziękuję. Na razie, do następnego odcinka. Hej, hejos.